Dziewiąta edycja zlotu japońskiej motoryzacji Osaka dwa tysiące dwadzieścia pięć odbyła się na początku lipca na lotnisku w polskiej Nowej Wsi. W czasach powszechnego zachwytu nad chińskimi samochodami elektrycznymi warto popatrzeć na coś, co powstało i zdobyło świat w elegancki sposób, bo tak można powiedzieć o historii japońskiej motoryzacji. Japończycy szybko dostrzegli, że kopiowanie i niska cena to ślepa uliczka, a wycinanie w pień konkurencji to piłowanie gałęzi, na której się siedzi. Nad Żółtą Rzeką jeszcze tego nie odkryli, a mogli przecież skopiować tę filozofię od Japończyków. Nie dziwi więc fascynacja samochodami Made in Japan, a nawet bardziej J D M, czyli autami oferowanymi tylko w Japonii. Ale przysłowie, że po Japończykach się nie poprawia, na zlocie Osaka nie obowiązuje.
Jest to Lancer siódmej generacji, on seryjnie wychodził z wolnosącym silnikiem dwulitrowym cztery G sześćdziesiąt trzy. No, trochę modyfikacji tutaj jest zrobionych przeze mnie. Jest dołożone turbo, podniesiona moc, moment obrotowy praktycznie o sto procent można powiedzieć względem serii, bo teraz jest dwieście pięćdziesiąt pięć koni, trzysta pięćdziesiąt niutonometrów momentu. No i tak się bawimy, dziesięć lat już jest ze mną, także myślę, że to nie jest jeszcze koniec modyfikacji.
Jak widać, japońskie dążenie do perfekcji udziela się także Polakom. Inny pojazd został skomponowany niczym ikebana.
Nowy samochód, którym tutaj przyjechaliśmy, jest to Nissan dwieście S X S trzynaście z silnikiem V osiem, przygotowany do jazdy w driftingu. Właściwie przebudowany od podstaw do jazdy w kontrolowanym poślizgu, pod maską silnik V osiem. Jest to silnik, który nie występuje w tym nadwoziu, jest to oczywiście swap z Lexusa, czterolitrowy silnik, wolnosący, troszeczkę pomodzony, generuje ponad trzysta koni mechanicznych mocy.
Innym fanom motoryzacyjne Bushido nie pozwalało na taki mariaż.
E, Mamy tutaj Nissana trzysta siedemdziesiąt Z. E, Taki wyjątek spośród wszystkich innych aut. Wszyscy robią swapy na dwa J Z. Ja postanowiłem iść inną drogą. Jest tutaj oryginalny silnik Nissana, całkowicie przebudowany. E, Mamy o- aktualnie około osiemset koni. Uczę się tak naprawdę tego auta. Auto zostało zbudowane dopiero w zeszłym roku.
Pokora przed mocą to także japońska cecha godna naśladowania na polskich drogach, na których japońskie marki uważane są za najlepsze w świecie.